Witam Państwa serdecznie w Ratuszu Oliwskim Kultury w Oliwie na takiej wystawie, która jest w pewnym rodzaju spontanem. Tuż przed świętami zadzwonił do mnie pan Andrzej Stelmasiewicz, że ma do mnie propozycję nie do odrzucenia. No więc jeżeli ona jest nie do odrzucenia, ja mówię, no mów Andrzeju, jeżeli to nie można odrzucić, to działamy. Więc to była propozycja zrobienia 9 stycznia 2023 roku wystawy właśnie w ratuszu. Oczywiście Andrzej uznał, że mam tyle prac, że tam dla mnie to żaden problem wyjąć parę z tak zwanych odkurzonych postaci czy rzeźb. Natomiast ja powiedziałem, że nie chcę odgrzewanych kotletów, więc wziąłem się do roboty, czyli tak zwany deadline był na dzisiaj i wczoraj zakończyłem pracę nad tymi. To są wszystko nowe prace, w szczególności te duże, te mniejsze z brązu, które tam będą z boku oglądane. One też pochodzą z niedawna, to też są rzeczy, które są świeżo pokazywane. Zapraszam serdecznie do prac, które na pewno nawiązują do wszystkich moich rozbitków, których jest już prawie 90 i one podróżują po całej Polsce. Natomiast te 5 sztuk, które tutaj się prezentują, są nowe i mają pewien nowy przekaz. I to chciałbym, żeby autor tego nie podpowiadał, dlatego nie ma podpisów, nie będzie żadnych informacji. Widz musi sobie znaleźć sobie odpowiedź na to, co to jest dla niego, czy to coś dla niego znaczy, a czy to go obraża, czy to go śmieszy, czy to go porusza. I to jest dla mnie wartość największa, że widzowie sami odnajdują i albo wymyślają nawet tytuły tych prac, co jest rzeczą dla mnie bezwzględnie cenną, a najbardziej chciałbym, żeby to robiły małe dzieci, które jeszcze nie były edukowane i mają wyobraźnię nieograniczoną i oni sami wymyślają kosmos, którego nawet ja bym nie wymyślił, pracując nad tymi rzeczami. Dziękuję bardzo. Zapraszam serdecznie. Ratusz Kultury Oliwski od 9 do końca miesiąca stycznia.